Hejka kochani, dzień dobry, witam Was we Vlogmasie numer 2. Dzisiaj jeszcze w piżamie z ręcznikiem na głowie, bo dopiero umyłam głowę, bo jeszcze jakieś włosy mi tu latają, bez makijażu i postanowiłam, że na początek otworzymy sobie kalendarz adwentowy, który tam za mną stoi. Potem pójdę się ogarnę i wrócę do Was i porozmawiamy sobie o sprzątaniu, bo jakby nie patrzeć, mam wrażenie, że sprzątanie w okresie przedświątecznym jest wręcz nierozerwalne ze świętami i musi być wykonane i to takie gruntowne. Powiem Wam, jaka chemia domowa się u mnie sprawdza, jak sobie po prostu ułatwić, przyspieszyć to sprzątanie, żeby się nie narobić jakoś strasznie i nie paść ze zmęczenia. Także kochani, zacznijmy od kalendarza adwentowego. Słuchajcie, tak ten ręcznik mi tu spada, że to jest jakaś masakra.
Dobra, gdzie my będziemy mieli dwójkę? Tutaj nie ma, więc pewnie będzie z drugiej strony. I dwójeczka, gdzie my mamy? O, tutaj mamy dwójeczkę od razu z boku. Urwij się. I zobaczmy, co tutaj mamy.
I tutaj jest taki oto kosmetyk. Ja Wam już pokazałam, teraz ja będę patrzeć. To ma tylko 15 ml i jest to BB Cream z SPF 15, niby kryjący i adaptujący się do odcienia skóry, niby z jakimś wyciągiem z Morza Martwego. Nie używałam kremów BB wcześniej, pomimo że one są bardzo modne, więc dzisiaj sobie przetestuję. Jak będę wyglądać fatalnie, to znaczy, że to ten krem BB. Dobra kochani, ja lecę suszyć głowę, robić makijaż i widzimy się za chwilę.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Kochani, wracam z herbatką w moim kubeczku świątecznym. Herbatka jest z kardamonem, co Wam pokazywałam przed chwilą. Jeżeli nie piliście herbaty z kardamonem, to musicie spróbować. Koniecznie. Kardamon nadaje się również świetnie do kawy, kakao, gorącej czekolady i tak dalej, i tak dalej. Bardzo lubię, kojarzy mi się ze świętami i całą zimę, jesień ja zawsze piję herbatę z kardamonem. Poza tym kardamon jest bardzo zdrowy, jest też dobry na nasz żołądek i tak dalej, i tak dalej. Musicie poczytać, nie będę Wam tu teraz o kardamonie robić wykładu, bo nie o tym dzisiaj będziemy rozmawiać. I przychodzę z Wami pogadać, tak jak mówiłam we wstępie, o sprzątaniu. Ja w zeszłym roku w ogóle Wam powiedziałam, że nie warto zachetać się, namęczyć się i czasami lepiej jest zostawić, nie wiem, nieumyte okno, czy nie wiem, nieodsuniętą szafę i nieodkurzone za szafą, że lepiej jest tego nie zrobić, ale być zadowolonym i mieć czas dla rodziny w trakcie świąt, niż zrobić to i usiąść i nie mieć czasu ani ochoty na nikogo patrzeć. Ja tam więcej wywodów robiłam, także jak ktoś ma ochotę tego posłuchać, to jest to tutaj. Natomiast dzisiaj przychodzę z tym, Jakich środków ja używam do sprzątania, co mi pomaga w szybszym sprzątaniu oraz z kilkoma podpowiedziami, jak sobie to ułatwić, przyspieszyć i żeby się nie namęczyć. Jak posprzątać, żeby się nie namęczyć, żeby było czysto, żeby było przyjemnie. I teraz, kochani, tak, jeżeli chodzi o kwestię sprzątania, to jest to początek grudnia, więc mamy sporo czasu, żeby ogarnąć wszystko. Ja, kochani, polecam Wam przede wszystkim rozłożenie sobie tego na raty. Bardzo dobrym sposobem jest sprzątanie kolejnych pomieszczeń. Mówimy tutaj o sprzątaniu generalnym, takim dokładniejszym i zostanie nam wówczas tylko i wyłącznie przed samymi świętami odkurzyć, nie wiem, zmyć podłogę, przetrzeć kurze i tak dalej. A sprzątanie każdego pomieszczenia po kolei pomoże też widzieć od razu jakiś rezultat, który będzie nas motywował, a nie demotywował, bo jak weźmiemy sobie, dobra, myję wszystkie okna, no to super, pomyłam okna, ale tu jest nie tak, tu jest siak, więc wiecie, jak gdyby traci się tą werwę i ochotę, bo dalej mamy wrażenie, że nic nie jest zrobione, pomimo że się namęczyliśmy. Kolejna rzecz, o której warto pamiętać przy sprzątaniu, to jest podstawa, o której chyba wszyscy wiedzą, ale warto o tym przypomnieć, to jest sprzątanie jak gdyby od góry do dołu. Czyli jeżeli wycieramy jakieś kurze, to najpierw ścieramy wszystkie kurze od góry i lecimy do dołu, po to, żebyśmy sobie najzwyczajniej w świecie nie zrobili bałaganu, bo jak zaczniemy ścierać, nie wiem, półki od dołu i dojdziemy do góry, to zaraz się okaże, że te na dole musimy ponownie posprzątać. Jak najpierw odkurzymy, to potem pościeramy ten cały kurz i to wszystko będzie znowu na podłodze. Więc od góry do dołu. To są takie, wiecie, drobnostki, ale one pomagają osobom, które nie do końca może czują się w kwestii sprzątania, powoli, etapami. Jeżeli pomaga Wam jakaś fajna muzyka w trakcie sprzątania, to włączcie sobie jakąś fajną, żywą muzykę. Jeżeli pomaga Wam słuchanie podcastu czy czegoś w tym stylu, to też to zróbcie. Jeżeli chodzi o oglądanie seriali czy filmów, z tym uważniej, żeby się nagle nie okazało, że Wy będziecie oglądać serial, a nie sprzątacie. Jak będziecie odkurzać i sprzątać, to pamiętajcie o wszystkich rogach jakichś, wiecie, przy suficie, przy czymś takim, bo tam czasami zbierają się jakieś takie kurze, pajęczynki, nie wiadomo co. I uwierzcie mi, to widać. Nawet jeżeli Wy tego nie widzicie, a ktoś do Was przyjdzie, to to widać. Wiem, że niektórzy potrafią mieć super niby czysto, pięknie na oko, ale spojrzy się w róg pokoju i jest katastrofa. A nie wszystkie rogi, zwłaszcza te u góry, da się ukryć. Teraz przejdę do takich podstaw, czego ja używam przy sprzątaniu i co mi mega ułatwiło i przyspieszyło. Jedna z rzeczy, którą robimy w trakcie sprzątania przedświątecznego, to jest mycie okien. I mycie okien może być męczarnią, Albo może być szybkie, łatwe i przyjemne. I ja Wam kiedyś mówiłam już w którymś vlogu, o ile się nie mylę, o tym, co zrobić, żeby okno umyć szybko, łatwo i przyjemnie. Rozwiązaniem jest ściereczka i to jest ściereczka z mikrofibry. Ja mam akurat ściereczkę z Lidla. W Lidlu są dwupaki, to są te błękitne ściereczki. One mają taką fakturę, nie wiem, czy Wy zobaczycie ją tutaj na kamerze, mam nadzieję, że tak. I te ściereczki sprawdzają się genialnie do mycia okien. Myjecie okno wówczas tylko ściereczką z wodą, czystą wodą z kranu. Ciepła, super, zimna, też daje radę, też nie ma problemu. I mycie okien polega wtedy dosłownie tylko na w ten sposób umyciu okna. Jeżeli mamy brudną ścierkę, płuczemy ją i domywamy. Ta sama metoda lustra w domu, mam ich sporo. Ta sama metoda, wszystkie stoliki, wiecie, jakieś szklane, super się sprawdza. Telewizor, który tutaj za mną stoi, super się sprawdza. Ja wreszcie nie mam problemu z tym, żeby umyć ekran i żeby nie były jakieś mazy. Ta ściereczka uratuje Wam dosłownie <laughs> życie i zaoszczędzicie mnóstwo czasu. To kolejną ściereczkę Wam pokażę, również z Lidla. Też to jest ściereczka z mikrofibry i te ściereczki z mikrofibry różnią się jak gdyby fakturą, one są troszeczkę inne w dotyku. Więc warto zwracać uwagę, do czego są. I ta ściereczka świetnie się sprawdza przy wycieraniu kurzy, przy wycieraniu kurzy i całości na przykład z mebli, które są na wysoki połysk. Bo z tym wiele osób ma problem, że czasami jakieś mazy się robią i tym podobne rzeczy. Ta ściereczka uratuje Wam naprawdę dużo czasu i zaoszczędzicie sobie stresu. Ta ściereczka również sprawdza się świetnie, na przykład do wycierania lodówki czy do wycierania pralki. Ja mam czarną lodówkę w domu i uwierzcie mi, każde dotknięcie tej lodówki zostają na tym łapy. A wiadomo, jak coś robicie, coś gotujecie, to ta ręka czasami jest po czymś, więc tym bardziej jak dotkniecie tej lodówki, to zostają na tym plamy. Ta ścierka, pyk, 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 nie ma problemu, nie ma mas, nic na tym nie zostaje, a uwierzcie mi, ja się umęczyłam z tą lodówką, bo nawet mycie, nie wiem, płynem do mycia naczyń, wiecie, żeby jakoś tam tłuszcz czy coś, tragedia, tragedia. Ta ścierka rozwiązała moje problemy przy sprzątaniu, wycieraniu i tak dalej. Oczywiście przydają się również inne ściereczki, inne tego typu rzeczy. I ja Wam bardzo polecam serdecznie używać takie gąbeczki. To jest taka ściereczka, gąbeczka. Na pewno je znacie, one są w Lidlu, one są w przeróżnych sklepach. Ją jak się moczy, to ona jest taka bardziej miękka. Te gąbeczki są świetne i ja nienawidzę zwykłych takich, wiecie, ściereczek, zwykłych szmatek w kuchni, w łazience i tak dalej. Po prostu nienawidzę, one mnie obrzydzają. Dlatego, że one wiecznie są mokre, je trzeba wiecznie suszyć. Jak ona jest wilgotna, mokra, wytrzecie blat, to zostają jakieś ślady wody. No nienawidzę zwykłych szmatek. I ja używam zawsze tych gąbeczek, dlatego że nawet jak ona jest mokra, ją wyciśniecie, to i tak możecie wilgotną tą ściereczką zebrać coś, wytrzeć i nie będą, wiecie, takie jak po mokrej takiej szmatce. Jak byliśmy przy myciu okien, to jeszcze zapomniałam Wam powiedzieć, że przy myciu okien, jeżeli coś tam się bardziej nie bardzo Wam leży, czy tam przy myciu lustra, czy przy myciu stolika i tak dalej, szklanych powierzchni, o może w ten sposób, to bardzo Wam polecam użyć po prostu wodę z octem. Pół na pół woda z octem, śmierdzi octem, Ale bardzo dobrze się sprawdza, też ładnie myje, nabłyszcza i tak dalej. A jeżeli naprawdę byście mieli, nie wiem, jakieś okno, okienko, cokolwiek, jakieś uwalone, no na maksa, to zwykły płyn uniwersalny, płyn do podłogi, ja mam tutaj akurat Cif i takim płynem wymieszanym z wodą myjecie, spłukujecie i wtedy czystą tą szmatką możecie przetrzeć, problem się rozwiąże. Jak już mam ten płyn Cif w ręku, to no ja go używam do mycia podłogi, ja nim podłogę myję raz w tygodniu, ale myję w ciągu tygodnia jeszcze czymś podłogę. Do tego dojdziemy za chwilę. To się świetnie również sprawdza, jeżeli chcecie umyć fronty szafek, tak bardziej dokładnie, to również możecie takim płynem uniwersalnym, bardzo dobrze się sprawdza. Tak naprawdę taki płyn uniwersalny jest dosłownie uniwersalny. Futryny, to, tamto, wiele rzeczy umyjecie takim płynem, także próbujcie używać takich rzeczy. Nie kupujcie jakichś specjalnych, nie wiadomo czego, a taki płyn naprawdę się przydaje do wielu rzeczy, także warto mieć taki płyn zawsze w domu. Jak byłam przy tej podłodze, mówiłam Wam, że myję nie tylko tym płynem, ale w tygodniu ja myję podłogę jeszcze raz, dwa razy, czasami trzy razy, zależy jak się mi uwali i jak bardzo szalałam w kuchni. Przede wszystkim, bo ja mam taką podłogę do zmycia łazienka, toaleta, kuchnia i kawałek przedpokoju, więc wiadomo, w przedpokoju ja myję tą podłogę co drugi dzień, tak żeby ją umyć, ale oprócz tego jeszcze ją spryskuję i już Wam mówię czym. Jest to Zoflora. Zoflora są to płyny dezynfekujące, które są koncentratem i ten koncentrat rozrabiamy jedną taką nakrętkę na 400 ml. Czyli bierzecie sobie jakąś taką butelkę ze spryskiwaniem i rozrabiacie jedną nakrętkę w 400 ml wody. Zoflory występują w niesamowitej ilości zapachów, także zapach na pewno jakiś dla siebie znajdziecie, ale warto pamiętać o tym, że Zoflora jest dosyć niebezpieczna przy zwierzętach i zwierzęta nie mogą wchodzić na mokrą podłogę czy cokolwiek innego, co jeszcze nie wyschło po Zoflorze. Także o tym warto pamiętać. Nie pryskamy również Zoflory na przykład na wykładziny i tym podobne, tam gdzie będziemy chodzić gołymi nogami. Więc o tym pamiętajcie. Te wszystkie informacje są na stronie Zoflory i warto się z nimi naprawdę zapoznać. Jest model Zoflory, model, rodzaj Zoflory, który jest przeznaczony dla osób, które mają zwierzaki, żeby te zwierzęta były bardziej bezpieczne. Także też da się to znaleźć, ale ja proponuję po prostu zajrzeć na ich stronę. Tam naprawdę oni pięknie wszystko opisali. Zoflorę, wiecie, spryskamy coś, wycieramy ją mokrą ściereczką, czyli rozpryskujemy, chwilę odczekujemy i ścieramy Zoflorę mokrą ściereczką. Jeżeli chodzi o takie płyny antybakteryjne, oprócz takiej Zoflory ja używam Detolu. Tutaj akurat mam wykończone, tutaj jakaś resztka została, ale ja używam Detolu i Detol sprawdza się świetnie dla osób, które po pierwsze nie mogą jakichś mocnych zapachów, ponieważ ten Detol, konkretnie ten model jest bezzapachowy. Znaczy on tam ma jakiś taki delikatny, ale naprawdę słabo wyczuwalny ten zapach.
Kolejna rzecz, zabija rzeczywiście bakterie, znaczy rzeczywiście nie wiem, nie sprawdzałam, no ale ma zabijać. I co ciekawe, również zabija różne, wiecie, te świrusy latające, w tym również tego w koronie. No, z pewnych przyczyn nie możemy tego nazwać, bardzo Was proszę, też nie piszcie w komentarzach tej nazwy. W każdym razie zabija ten ludzki, więc to jest jedyny produkt, który został przebadany na tego rodzaju świrusy. Nie do końca wiadomo, czy działa konkretnie na tego, ale działa na rodzinę wszystkich tych, które są w koronie. Bardzo dobrze się sprawdza i tutaj też go po prostu przecieramy, ale on jest troszeczkę bezpieczniejszy, bo go można spokojnie używać również do desek tych, wiecie, do krojenia. Można go używać do krzesełek na przykład dla dzieci, do lodówki i uważam, że Dettol pod tym względem jest lepszy i bezpieczniejszy dla nas. Natomiast Zoflora idzie oczywiście na podłogę, też ją używam w łazience, używam ją w toalecie, ale uwaga z używaniem w kuchni. Kolejna rzecz, która no chyba każdy w domu ją używa, a jak nie, to ja bardzo polecam, do mycia właśnie umywalek, zlewów i tak dalej, to są mleczka. Najbardziej popularne to jest mleczko Cif, które sprawdza się ok, natomiast powiem Wam szczerze, że szału nie ma z tymi mleczkami Cif. I na przykład ja miałam najtańsze mleczko albo z Asdy, albo z Tesco. Teraz Wam nie powiem, bo nie pamiętam, ale też bardzo dobrze się sprawdzało. Sprawdzało się tak samo jak Cif, więc luz, tylko było troszeczkę rzadsze. Natomiast dziewczyny bardzo sobie polecały na różnych grupach tutaj tych zagranicznych to mleczko. I jest to The Pink Stuff i z tej serii są mleczka do czyszczenia, są takie pasty do czyszczenia. Jest środek również do prania, coś na zasadzie tych, o Jezus, nie pamiętam jak to się nazywa, to gdzieś Wam napiszę. Wiecie, ten wybielający, który do prania dorzucam i podobnież jest genialny. Ja go nie mam, nie kupiłam, ale go kupię, bo jestem bardzo ciekawa. I tutaj jest to mleczko. I muszę Wam powiedzieć, że to mleczko jest naprawdę świetne. Ma bardzo delikatny zapach i to jest taki bardzo słodkawy zapach, trochę kwiatowy. Jego w butelce prawie w ogóle nie czuć i on tak w butelce trochę dziwnie pachnie. Natomiast w momencie, kiedy coś myjemy, no to wtedy bardziej to czuć. I to mleczko jest bardzo dobrze takie zmielone, tak wiecie, bo wszystkie te mleczka działają na zasadzie granulek, które ścierają. I to jest bardzo dobrze zmielone i tak jak nieraz przy niektórych rzeczach musiałam się naszorować cifem, tak przy tym mleczku nie mam tego problemu. I zauważyłam, że przy tym mleczku rzeczy, które nim umyję, jak gdyby dłużej zachowują swoją czystość. No i teraz kolejna rzecz, czyli toaleta, którą no zawsze sprzątamy. I tutaj mam dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to są kostki Domestos, które są po prostu fantastyczne i ja uwielbiam te kostki. To są kostki, które mają, wiecie, te 5 takich kuleczek i tylko te kostki z Domestos super się sprawdzają. Ja nie mówię o tych zwykłych, mówię o tych. Te kostki pachną bardzo długo, pachną od samego początku do samego końca, kiedy je rzutkujecie.
Wytwarzają pianę od samego początku do samego końca, kiedy je używacie. I mam wrażenie, że toaleta jest przy tych kostkach znacznie czyściejsza. Czyli jakby one zawierają coś w swoim składzie, co powoduje, że ta toaleta rzeczywiście dłużej zachowuje tą czystość, świeżość i to widać, po prostu widać, że ta toaleta wygląda, jakbyście ją dopiero co umyli. A tutaj mam żel do mycia toalety. Ja zawsze miałam z tym problem, bo ja używałam Domestosu bądź innych środków, które są na wybielaczu, które są na chlorze. I niestety to powoduje, że moja głowa po prostu pęka, bolą mnie zatoki i ja ten zapach jak gdyby cały czas czuję przez następnych kilka godzin. I dzięki Anicie z kanału Ani Ani, ten kanał teraz się nazywa Kącik Anity, odkryłam Daka. Odkryłam dzięki niej. Ona o nim wspominała i to jest Dak Floral Fantasy. Oni mają kilka różnych tych zapachowych. Ten płyn do toalety po prostu pięknie pachnie. On nie czuć w nim żadnego domestosu, chloru i tak dalej, i tak dalej. Ten płyn do toalety przepięknie pachnie i w momencie, kiedy toaleta jest nim zalana, to przepięknie pachnie u mnie nawet w przedpokoju, bo to jest dosyć mocny zapach, ale naprawdę jest bardzo, bardzo przyjemny. Anita, uratowałaś normalnie moje zatoki, moją głowę. Dzięki Tobie nie mam już problemu. Jeżeli chodzi o piekarnik, ja nie używam specjalnych środków do piekarnika chemicznych, dlatego że mam wrażenie, że wiecie, jak tam jest ten wiatrak i to wszystko, to że gdzieś ta chemia mi tam zostanie i ja później, jak będę robiła coś w piekarniku, to ja się po prostu jej nałykam i nażrę, mówiąc brzydko. Więc ja nie używam żadnej takiej mocnej chemii. Jeżeli chcemy użyć, to właśnie ocet świetnie się sprawdza wymieszany z wodą. Możecie wstawić miseczkę z wodą samą do piekarnika, podgrzać, żeby zaczęła parować i wtedy, wiecie, te wszystkie rzeczy, które są na piekarniku, zaczną troszeczkę odchodzić, będzie to łatwiejsze do posprzątania. To samo się tyczy mikrofali. Można to zrobić również z octem. Ja z octem nie próbowałam, jak mam być zupełnie szczera, żeby podgrzewać, ale wiem, że wiele osób tak robi i świetnie to się również sprawdza. Wiem, że wiele osób używa zgniecionej folii aluminiowej do wyczyszczenia piekarnika, która również bardzo ułatwia to. No ja w miarę systematycznie sprzątam piekarnik, więc u mnie nie ma aż takiego problemu, żeby musiała coś tam doszorować, ale jeżeli ktoś ma ten problem, to myślę, że warto spróbować tego typu środkami, zamiast od razu iść w dużą, głęboką chemię. Wiecie, wiadomo, zawsze są różne potrzeby. Te piekarniki różnie wyglądają. Na przykład wynajmujecie to mieszkanie i piekarnik po poprzednich lokatorach nie był sprzątany z 10 lat, no to wiadomo, że wiecie, tam wytarcie go i umycie go tylko i wyłącznie, nie wiem, wodą z octem będzie bardzo problematyczne, więc wtedy już wprowadza się tą większą chemię. Ale jeżeli macie piekarnik, który jest w miarę czysty i on jest tylko takiego z waszego użytkowania, nawet jeżeli on będzie z miesiąca, dwóch, trzech, to warto jednak pamiętać o tym, żeby nie używać od razu tej mocnej chemii, żebyśmy po prostu się tego nie nałykali, nie najedli i tak dalej. Kochani, ja Wam tutaj wspomniałam o kilku różnych rzeczach, pokazałam Wam trochę rzeczy, które ja używam w domu i ja nie potrzebuję naprawdę niczego więcej. Sprawdza się to dla mnie maksymalnie pod każdym możliwym względem i do sprzątania wszystkiego. Więc ja te rzeczy naprawdę Wam polecam. Jeżeli chodzi o płyn uniwersalny, pokazałam Wam po prostu Cif, ale każdy płyn uniwersalny się sprawdzi. To był tylko przykład. Ja je zmieniam w zależności od tego, nie wiem, który jest tańszy w sklepie albo który ma ładniejszy zapach. Kochani, jeżeli chodzi o kolejne vlogmasy, to vlogmas z czwartku będzie krótki i zobaczycie go w piątek, będzie od rana na kanale, także zapraszam. Piątkowy vlogmas, kiedy sobie pójdziemy na zakupy, muszę załatwić kilka rzeczy i wtedy ten vlogmas ze spaceru, gdzieś tam pójdziemy, popatrzymy, co tam w sklepach jest, zobaczycie w sobotę od rana. A kolejny vlogmas, czyli sobota, niedziela, będzie łączony, weekendowy. Ukaże Wam się albo w niedzielę po południu, albo w poniedziałek rano. Nie jestem pewna tego, ponieważ nie wiem, jak wyrobię się najzwyczajniej w świecie z czasem. Oczywiście ja Wam o wszystkim powiem na Instagramie, na Instastory, także jeżeli tam nie jesteście, to bardzo serdecznie zapraszam, żebyście tam zaglądali, bo tam są wszystkie informacje dotyczące właśnie kolejnych filmików. Oczywiście, kochani, będzie mi niezmiernie miło, jeżeli zostawicie łapeczkę i subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie, i oczywiście jakiś komentarz, nawet jeżeli byłby to komentarz cześć, hej, to ja się śmieję, że to taki trochę komentarz dla zasięgów, ale dla mnie po prostu jest miło, bo ja wtedy wiem, że jesteście, że oglądacie, a uwierzcie mi, ja pamiętam osoby, które komentują filmiki, które przychodzą, z którymi rozmawiamy, a uwierzcie, że warto to robić i warto komentować, no bo później jak jest rozdanie i tym podobne, to ja wiem, z kim miałam do czynienia i kto rzeczywiście mnie subskrybuje, kto rzeczywiście mnie ogląda. A będzie się coś fajnego i miłego szykowało. Okej, kochani, ja dzisiaj już Wam nie zawracam głowy. Dziękuję za to, że byliście ze mną. Piszcie w komentarzach swoje sposoby na ten świąteczny szał sprzątania. Może ja coś od Was podkradnę, jakieś dobre rady. Ja teraz już znikam. Przesyłam Wam moc buziaków. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia niedługo. Pa, pa!